Cześć dziewczyny, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonać idealnie holograficzne paznokcie. W dodatku mieniące się na kilka różnych odcieni, bardziej różowe holo, niebieskie, srebrne. Każdy wygląda niesamowicie. I efekt ten możecie osiągnąć za pomocą pyłku Holomanix Indigo. Jest on bardzo drobno zmielony i mocno napigmentowany, daje około dziewięćdziesiąt procent krycia. I w pojemniczku wygląda on dość niepozornie, ale nałożony na paznokieć potrafi dać naprawdę obłędny efekt. I dziś pokażę Wam krok po kroku, jak aplikować ten produkt, by wyszła Wam idealnie holograficzna tafla i żeby ten efekt był trwały. Pokażę Wam również, jak ten pyłek prezentuje się na dziesięciu różnych lakierach hybrydowych Indigo. Wybrałam różnorodne odcienie, żeby zobaczyć, jakie są między nimi różnice po nałożeniu Holomanixa. I tak prezentuje się mój wzornik przed nałożeniem pyłku, a tak po jego aplikacji. Przyciemniłam nieco światło, gdyż wtedy efekt holo jest najlepiej widoczny. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak wykonać taki efekt, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. To, co będzie nam niezbędne do prawidłowego nałożenia pyłku Holomanix, jest to Dry Top. Koniecznie musi być to produkt, który po utwardzeniu w lampie nie wytwarza warstwy dyspersyjnej. I z oferty Indigo może być to również na przykład żel Arte Brillante. Na wzorniku mam już utwardzony czarny lakier mister Black i teraz pokrywam go warstwą Dry Topa, którą utwardzam w lampie Dual L E D przez trzydzieści sekund. Następnie sięgam po mój Holomanix i do jego aplikacji niezbędny będzie aplikator, taki jak do cieni, który również możecie skupić w sklepie Indigo. I nabieram niewielką ilość pyłku na aplikator, a następnie wcieram bardzo dokładnie w utwardzony dry top. I mamy już na paznokciu przepiękną, holograficzną taflę. I teraz, by ta tafla nam się nie starła, koniecznie musimy pokryć ją grubą warstwą top coatu. Nie musi być to koniecznie dry top, ważne, by pyłek został bardzo dokładnie pokryty, w szczególności wolny brzeg paznokcia. I ważne też, by nie przyciskać zbyt mocno pędzelka, żeby pyłek nie starł nam się podczas malowania. I teraz jeszcze pokażę Wam z bliska, jak Holomanix prezentuje się na dziesięciu różnych lakierach do paznokci.
Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał, że był przydatny. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!